Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber i lecimy z nową playlistą festiwalową. Wcześniej ukazał się na moim kanale film a propos całkowicie nowej serii, przejrzeliśmy sobie ją. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany tym, co jest w nowej serii, jakie nowe auta, zapraszam do mojego poprzedniego filmu. A teraz w tym filmie zajmiemy się no, czymś banalnie prostym, wyzwaniem fotograficznym. No, zadanie jest proste, jak większość tak naprawdę, ale zawsze ten film się i tak ukazuje na moim kanale, także jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. Jak ktoś na przykład gra od wczoraj i w tą grę i tak naprawdę nie orientuje się na mapie, to moje filmy i tak się komuś przydadzą, a starym wyjadaczom no po prostu tyle, co sobie na przykład mnie obejrzą, jeżeli lubią mnie słuchać, oglądać i tak dalej. No i dobra, wchodzimy w playlistę festiwalową i mamy za zadanie do zrobienia wyzwanie fotograficzne. Sfotografuj samochód Ford Transit z roku 1965 w De Otro Mundo. Więc Transit, 65 rok. Bierzemy, pyk, bierzemy sobie Fordzika. Lecimy w prawo, bo to jest rocznikami ułożone. I gdzieś tu zaraz będzie 65, to jeszcze dalej, praktycznie pod koniec. O, i mamy tutaj wezmę mojego, co kiedyś go przygotowałem, jak robiliśmy sobie zlot polskich aut. Robiliśmy fury w grze, tak jakby troszeczkę, żeby zrobić je, albo wybrać takie auto, które przypomina troszeczkę polskiej motoryzacji. To ten Fordzik to służył jako taki żuk, coś w tym stylu, koszenie trawników tanio, jeżeli ktoś by potrzebował, to śmiało pisać. <laughs> No i dobra. A druga część to chodziło o to miejsce dokładnie De Otro Mundo. Tu są dwa takie pola uprawne, nie wiem czy to ryżowe, czy co to tam jest. I na tle tych pól, ogólnie w tym miejscu, gdziekolwiek sobie zrobicie, to wam zaliczy. Także nie wiem, możemy się zrespić przykładowo tutaj na tej krzyżówce. No, przynajmniej tak myślę. Wybierzmy sobie taką miejscóweczkę, żeby było widać te pola ryżowe na przykład na zdjęciu, jak będziemy robić. O kurde. Jedziemy sobie tutaj na tą górkę.
Dobra, ja sobie rozejrzę się. Proszę bardzo, możemy cyknąć. Zobaczymy, czy nam zaliczy z tego miejsca, czy trzeba by było niżej być. No ale mamy na przykład i widzimy koszenie trawników. <laughs> Ale jaja. Ty, dobre zdjęcie nawet wyjdzie. Hops. Zaliczy nam? Ach, kurde. Nie zaliczyło nam. A nie, nie będę zapisywał. Ja sobie tylko zrobię print screena, już będę miał na miniaturkę. A musimy niestety Oj, kliknęło mi się jeszcze raz. Niestety nam nie łapie tego miejsca do zaliczenia, więc po prostu sobie zjedziemy szybko. A to tutaj było. No i dobra, wchodzimy w zdjęcie. Powinno już nam zaliczyć, chyba że to będzie prawe to pole ryżowe. Dobra, zaliczamy. Pyk. Kurde, widzicie? Ja pierdykam, nie łapie nam tego obszaru. Mhm. Więc niestety musimy tutaj w prawo jechać. Ale nas zrobili. Myślałem, że mniej więcej w tym okręgu nam tu zaliczy te wszystkie. Ale tu bardziej chyba chodzi o to właśnie prawą stronę. Tu przy tym tej zaginionej szopie. Ja szybko już trzaskam zdjęcia po prostu. No i zaliczyło, no dobra. Więc zadanie zaliczone. Jeszcze raz wam pokażę na mapie, w którym miejscu jestem. O. Więc jesteśmy na tym pierwszym tutaj okręgu. Ale widzicie, nawet strzałeczka pokazuje nam przecież, że jest tutaj tak jakby w tą stronę, ale no to wszystko to jest właśnie De Otro Mundo, ale zaliczyło nam tutaj dopiero, tutaj nam po drodze nie zaliczało i tutaj byliśmy na górce, też nam nie zaliczyło, więc dziwne, nieważne, ważne, żeby zaliczyć, więc możecie nawet właśnie wjechać sobie w to pole ryżowe i nam zaliczy. Zaraz zobaczymy jeszcze sobie, czy na pewno. Oczywiście tak. Także jeżeli komuś pomogłem, zostaw łapkę. Jesteś nowy na kanale, zostaw subika. A ja kończę. Jadę kosić trawniki. Strzałeczka, do następnego, cześć.